Do lekarza, dobrze? Do jakiegoś lekarza.
Urząd Miejski w Morągu.
O.
Proszę wybrać tonowo numer wewnętrzny lub poczekać na zgłoszenie operatora.
Jeszcze raz poproszę z burmistrzem powiedz. Już poczekaj. Jezus, myślałem, że ktoś odebrał telefon, jakiś kozioł.
Urząd Miejski Morągu, słucham.
Z burmistrzem mnie tu łączyć, ja z Kruszewni dzwonił i mnie zrzuciła jakaś baba.
Ale jaka baba, proszę mi to tak nie mówić. Łączyć z burmistrzem, tak?
Ale natychmiast mnie łączyć, bo mnie syn za nie mówił. Dajcie mi natychmiast połączenie.
Dobrze, proszę chwileczkę poczekać.
No.
Tato,
Cichaj, zaraz będę rozmawiał.
tato,
Halo?
tatulu, mówić, nie mogę.
Poczekaj, Januszek, poczekaj.
Powiedz, rakietę do...
No łączyć, łączyć.
Tata rakietę dotknął i mówić nie umie.
Poczekaj.
Tata,
Halo?
ten murzyn mówił, żeby rakietę dotknąć i teraz mówić.
Ja mówiłem czekolady od czarnego nie brać. Ile razy powtarzałem ci? Halo?
Tato, to przepraszam, tato, tatulu.
O dobrze, gdzie?
Znowu cię zrzucili.
Poczekaj, łączą.
Sekretariat burmistrza, słucham.
Dzień dobry, ja z Kruszewni dzwonię, misjora moje nazwisko. Dziecko moje Januszek, lat 12, bawił się tam przy tych rakietach, coście pomontowali w Morągu. Nie wiem, czy on dotykał, czy nie, a może czekoladę dawał jakoś. Przyszło dziecko do domu i mówić już nie może. Chodź tu, Januszek, chodź tu mów.
Proszę pani, proszę pani, czekoladę murzyn dał. Gładką.
Wyraźnie mów, mówił.
No, tak.
Wychodził normalnie, mówił, a teraz dziecko w ogóle się nie mówiło o tych rakiet, promieniowanie jakieś czy co?
Nic, proszę pana, to proszę, jeżeli coś jest nie tak, to proszę...
Co nie tak? No powiedz coś, powiedz coś, Januszek, do telefonu dziecko daje.
Pani! Pani, nie mówisz nic! Nie mogę!
No, normalny wyszedł, wróci głupi. Halo.
Tak, proszę do szpitala się zgłosić, no.
No co do szpitala, czernieje mi od ręki idzie całe w górę. Halo.
Tak, słucham.
Promieniowanie z kosmosu przywieźli te amerykańskie małpy. Halo!
Tak.
Przepraszam, bo już nie mogę udawać wieśniaka.
Wojewódzki, Figurski. Wojewódzki i Figurski.
W dobrej formie od rana.
Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10.